Jeśli zapytasz kogoś, co sprawia, że jest zrelaksowany i zadowolony, okaże się, że to nie pełne konto w banku ani nieskrępowana konsumpcja. Nie, to poczucie komfortu naprawdę nas uszczęśliwia. Ale czy komfort oznacza to samo, co kiedyś? Czy zmienia się z duchem czasu wraz z naszymi wartościami i stylem życia? Wiesz co, myślę, że tak. Dzisiejszy komfort zapewnia inteligentna i wydajna technologia i oczywiście zaangażowanie w zrównoważony rozwój. Transformacja energetyczna oznacza, że dni ropy i gazu są policzone, ponieważ przyjazna dla środowiska i inteligentna technologia to przyszłość każdego domu. I dobrze, energia odnawialna zapewnia zdrowszy styl życia oparty na energii elektrycznej, zaś energia elektryczna jest przyjaznym dla środowiska sposobem przygotowania ciepłej wody, ogrzewania i czystego powietrza. Stiebel Eltron od zawsze był zaangażowany w bardziej zrównoważony rozwój i osiągał to szybciej niż inni. W kampusie energetycznym, prawdziwym laboratorium przyszłości, to progresywne myślenie jest stale rozwijane. Nazywamy to zabezpieczeniem na przyszłość. Nasze domy i styl życia się zmieniają. I podobnie jest z komfortem. Przyszłość dopiero się zaczęła. Stiebel Eltron jest jej częścią.